Mam nadzieję, że szóstego czerwca będziemy już mogli działać normalnie i na ten czas mamy już zaplanowane naprawdę bardzo, bardzo wiele wydarzeń, które no, przenosimy po raz czasem czwarty, piąty. <laughs> Mam nadzieję, że teraz już się to uda zorganizować. No i ten pierwszy tydzień będzie tygodniem bardzo gorącym produkcyjnie, ale także jeśli chodzi o zestaw artystów, bo wystąpi na naszej scenie między innymi w tym tygodniu Cortez z koncertami, wystąpi również Dawid Podsiadło z czterema koncertami, Artur Rojek z dwoma, więc mamy wszyscy nadzieję, że naprawdę już zostanie działalność zespołów muzycznych uwolniona, a przynajmniej w takich miejscach jak, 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 teatr, jak teatry, tak jak, jak sale, które mogą w stu procentach zapewnić reżim sanitarny. Czekamy na to naprawdę z wielkim zniecierpliwieniem i taką nadzieją, że to już, że już nie będziemy musieli tego przekładać po raz kolejny. Oprócz koncertów oczywiście będą odbywały się także spektakle teatralne, będą miały miejsce festiwale taneczne. Kontynuujemy również oczywiście cykl wystaw na dużym ekranie. To jest taki cykl, który rozpoczęliśmy w okresie pandemicznym, ale są to naprawdę wyjątkowe wydarzenia i filmowe, i wydarzenia ze świata sztuki. To one prezentują postaci artystów, pokazują ich dzieła, życiorysy, ciekawostki, no i miejsca, w których te obrazy są prezentowane. Naprawdę polecam do korzystania właśnie z tych wystaw. Rzecz nowatorska, taka nowa, trochę pandemia spowodowała, że nowe produkty pojawiły się na rynku teatralnym czy, czy rynku filmowym. A tak jak mówiłem wcześniej, w miesiącu lipcu oczywiście każdy weekend lipcowy gramy na rybnickim rynku. Będą to koncerty bardzo różne, od koncertów operetkowych przez koncerty rockowe, bluesowe, po standardy muzyki jazzowej. A więc myślę, że każdy coś dobrego tam dla siebie znajdzie. I w każdą lipcową sobotę, niedzielę o godzinie osiemnastej rozpoczynamy koncerty. A w sierpniu praktycznie każdy weekend będzie odbywało się coś na terenie rybnickiego kampusu. Między innymi festiwal jazzu tradycyjnego, odbędzie się też taka impreza kulturalno-samochodowa, Rybnik Car Show. W weekendzie czternastego piętnastego sierpnia proponujemy wydarzenia artystyczno-historyczne, które będą zaznaczały stulecie Powstań Śląskich. A więc no, przygotujemy się do, do mocnego sezonu. Mam nadzieję, że sytuacja pandemiczna nam pozwoli, że pandemia nas opuści w ogóle, że wirus już do nas nie będzie wracał, czego sobie i Państwu bardzo serdecznie życzę. I powiem, że również od najbliższego poniedziałku wznawiamy działanie dyskusyjnego klubu filmowego. Dyskusyjny klub filmowy w poprzednich latach nie działał w okresie wakacyjnym, ale w związku z tym, że długi czas byliśmy zamknięci, w każdy wakacyjny poniedziałek o godzinie dziewiętnastej będzie odbywał się również dyskusyjny klub filmowy Ekran, więc bardzo gorąco zapraszamy. A w związku z tym, że musieliśmy przenieść koncerty zaplanowane na najbliższy weekend dwudziestego dziewiątego i trzydziestego maja, zapraszamy dzieciaki na Seanse filmowe, takie przy okazji Dnia Dziecka. Proponujemy między innymi oscarowy film tegoroczny Co nam w duszy gra. Przepiękna bajka, film z dużą dawką świetnej muzyki i bardzo mądrym przesłaniem, więc zapraszamy.